Cześć, z tej strony Marcin. Piąte zadanie od Wiktora w ramach darmowych korepetycji, czyli Ty mi wysyłasz zadania, a ja Ci rozwiązuję całkowicie za darmo. Zadanie piąte jest takie. Pole trapezu równoramiennego jest równe dwieście dwadzieścia centymetrów kwadratowych. Podstawy trapezu, jego wysokość zapisano w postaci wyrażeń algebraicznych, jak na rysunku obok, tak? Czyli na górze górna podstawa to jest x plus sześć, dolna podstawa to jest trzy x plus sześć, a nasza wysokość to jest x plus dwa. Trzeba obliczyć długości boków tego trapezu. Oczywiście, ponieważ na samym początku podali mi informację, że pole trapezu to dwieście dwadzieścia centymetrów kwadratowych, to ja sobie napiszę wzór na moje pole. Pole trapezu jest równe oczywiście jedna druga a plus b razy h, ewentualnie a plus b przez dwa razy h. To jest to samo. Moje pole jest równe dwieście dwadzieścia, dlatego tutaj sobie wstawię dwieście dwadzieścia. Jedną drugą sobie przepiszę. I teraz a plus b to są oczywiście jedna podstawa i druga podstawa, czyli trzeba będzie dodać x plus sześć, dodać trzy x plus cztery. Ale zauważcie tak, x plus trzy x to są od razu cztery x, sześć plus sześć to jest dwanaście. Nasza wysokość to jest x plus dwa. Dobra. Teraz mamy tak, dwieście dwadzieścia równa się jedna druga razy cztery to jest dwa x, jedna druga razy dwanaście to jest szósteczka. Tu zostanie x plus dwa. Wymnożymy sobie to w nawiasach, czyli dwieście dwadzieścia równa się dwa x razy x to jest dwa x kwadrat, dwa x razy dwa to jest cztery x, x razy sześć to jest sześć x i sześć razy dwa to jest dwanaście. Odejmiemy sobie dwieście dwadzieścia, czyli zero równa się dwa x kwadrat, cztery x plus sześć x to jest oczywiście dziesięć x, a dwanaście minus dwieście dwadzieścia to jest minus dwieście osiem. Ok? Podzielę sobie to oczywiście przez dwa i przy okazji zamienię stronami, czyli mamy tak, dwa x kwadrat podzielić przez dwa to jest x kwadrat, dziesięć x podzielić przez dwa to jest pięć x, minus dwieście osiem podzielić przez dwa to jest minus sto cztery, no i to ma być równe oczywiście zero. Tak? Musimy sobie policzyć deltę. To jest nasze a, czyli jedynka, b jest piątką, c jest minus setką. Delta równa się b kwadrat, a więc pięć do kwadratu dwadzieścia pięć, minus cztery razy ta jedynka to jest minus cztery i nasze minus cztery razy minus sto cztery, minus minusem daje plus, a cztery razy sto cztery to jest czterysta szesnaście, czyli ta nasza delta wyszła czterysta czterdzieści jeden. Bardzo ładnie, ponieważ z tego wynika, że pierwiastek z delty równa się dwadzieścia jeden, więc bardzo ładny wynik, tak? Musimy sobie policzyć x jeden i x dwa, a więc liczymy x jeden równa się minus b, czyli minus pięć, minus pierwiastek z delta, czyli minus dwadzieścia jeden, podzielić przez dwa razy a, czyli przez dwójkę. Minus pięć minus dwadzieścia jeden to jest minus dwadzieścia sześć, odjąć dwa to jest minus trzynaście. I znowu musimy to odrzucić, bo zobaczcie, że jakbyście na przykład podstawili to do, tutaj do wysokości, to by było co? Minus trzynaście plus dwa, czyli co? Wysokość byłaby minus jedenaście? No nie, tak? <coughs> Czyli bo odległość nie może być ujemna, więc tą odpowiedź z automatu odrzucamy. I jeszcze oczywiście x dwa, czyli jest minus b, czyli znowu mamy minus pięć, plus pierwiastek z delty, czyli plus dwadzieścia jeden i dzielimy to przez dwa a, czyli przez dwa. Minus pięć plus dwadzieścia jeden to jest szesnaście, podzielić na dwa to jest osiem. Czyli ja w tym momencie wiem, że mój x jest równy osiem. Ok? Dobra. Wyliczyłem sobie x. Dobra, to już nie będzie potrzebne i to też już nie jest potrzebne. Dobra. Oblicz długość boków tego trapezu, tak? Jeden bok mamy, drugi bok mamy, nie mamy oczywiście ramion jeszcze policzonych. No to tak, górny bok to jest x jest ósemką, osiem plus sześć, czternaście. Tu mamy nasze ramiona, których długości oczywiście nie znamy. Jedno ramię, drugie ramię. Wiemy o tym, że ta odległość, czyli ta wysokość poprowadzona w dół, to jest x plus dwa, czyli osiem plus dwa to jest dyszka. No i wiemy, że nasza podstawa... Dobra, mistrzem rysunku to ja nie jestem, ale się staram. <laughs> osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery plus sześć to jest trzydzieści. Ok? Dobra. W jaki sposób wyliczymy sobie tą przeciw, tą, to ramię tego trapezu, czyli powiedzmy nasze C. Po pierwsze tak, skoro tu na górze jest czternaście, to odtąd dotąd również jest czternaście. A ponieważ jest to trapez równoramienny, to ten odcinek tu i ten odcinek tu mają taką samą długość, czyli trzydzieści minus czternaście to jest szesnaście, to znaczy, że tu zostaje osiem i tu zostaje osiem. Ok? Dobra. No i teraz stwierdzenia Pitagorasa oczywiście w tym trójkącie będziemy sobie w stanie wyliczyć C, czyli jedna przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu równa się C kwadrat. Ok? To jest zwykły Pitagoras w tym małym trójkąciku. dziesięć do kwadratu to jest stóweczka, osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery. sto plus sześćdziesiąt cztery to jest sto sześćdziesiąt cztery, czyli c kwadrat równa się sto sześćdziesiąt cztery. Tu sobie to spierwiastkujemy, czyli c równa się pierwiastek ze stu sześćdziesięciu czterech. Jeżeli sto sześćdziesiąt cztery sobie rozpiszemy, to tak, sto sześćdziesiąt dzieli dzieli się przez dwa, czyli to będzie osiemdziesiąt dwa, które znów się dzieli przez dwa, bo jest parzyste czterdzieści jeden, a czterdzieści jeden jest liczbą pierwszą, więc się dzieli już tylko przez czterdzieści jeden. To znaczy, że nasze, nasze c jest równe, ponieważ tu jest para dwójek, a pierwiastek jest oczywiście drugiego stopnia, bo tu nic nie ma, czyli jest dwa i to, co zostaje, ląduje pod pierwiastkiem. Czyli dzięki temu wiemy, że nasze c to jest dwa pierwiastki z czterdziestu jeden. I to kończy nasze zadanie, tak? X trzeba było wyliczyć w taki sposób, że trzeba było zastosować wzór na pole. W końcu pole trapezu podali, że jest dwieście dwadzieścia. Dochodziliśmy do delty, liczyliśmy x jeden, x dwa, jedno z nich odrzucamy, bo by długość była ujemna. No a później tylko Pitagoras, żeby wyliczyć c. I to kończy nasze zadanie. No, myślę, że teraz jak je widzicie, jak, jest, jak trzeba je zrobić, to nie powinno być raczej problemu z rozwiązaniem go. Jeżeli jest, to standardowo komentarz w... Napiszcie te pytania w komentarzach, tak? E, no co, a ja dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię już do ostatniego zadania e, od Wiktora. O, na razie, heja.
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.